Poranek w obcym domu zawsze jest dziwny. Czujesz się jak gość, choć niby jesteś u siebie, a każdy ruch obserwowany, jakbyś miał się zaraz potknąć o własne myśli. Cześć, mam na imię Marta, mam trzydzieści osiem lat. Zawsze myślałam, że znam granice lojalności i przyjaźni, ale tamtego weekendu w małej miejscowości pod Krakowem wszystko się zmieniło. To był wypad, który miał być zwykłym odpoczynkiem z moim mężem i jego najlepszą przyjaciółką z dawnych lat, Agnieszką. Nie spodziewałam się, że ten wyjazd obudzi w nas coś, co odmieni naszą codzienność na zawsze. Wszystko zaczęło się od spokojnego poranka w domu, który nie był naszym. Agnieszka mieszkała tam tymczasowo, a my mieliśmy spędzić razem kilka dni, żeby odetchnąć od miasta, pracy i obowiązków. Mąż Tomek wyglądał na zmęczonego, ale chciałam wierzyć, że to tylko zmęczenie podróżą. Tymczasem atmosfera była napięta, a ja nie mogłam przestać czuć, że coś się ściera między nami, choć na pozór wszystko było jak dawniej. Agnieszka i ja siedziałyśmy w kuchni, parząc kawę, kiedy Tomek zszedł na dół. Jego włosy były potargane, a oczy lekko zaczerwienione. Powitała go ciepłym uśmiechem, ale w jej tonie kryło się coś więcej, coś, co czytałam jak między wersami. Dzień dobry, bohaterze, jak spało się najlepszemu mężowi Krakowa? Powiedziała, a ja poczułam, jak coś ściska mi gardło. Tomek usiadł, trzymając kubek z kawą, a ja zauważyłam, że spojrzenia Agnieszki na niego nie są przypadkowe, nieotwarte, ale subtelnie wymowne, jakby testowała jego granice. To był tylko początek. Podczas wspólnego śniadania Agnieszka usiadła naprzeciwko Tomka, a ja obok. Za każdym razem, gdy się na niego patrzyła, jej spojrzenie trwało o ułamek sekundy dłużej, niż wypadało. Nienachalnie, ale wystarczająco, by tylko on to zauważył. Czułam, jak serce mi ściska tę niewidzialną nić, którą zaczęła między nimi tkać. Potem poszliśmy na spacer po okolicznych łąkach. Słońce prażyło, a ja miałam na sobie lekką sukienkę i sandały. Agnieszka szła obok Tomka, poprawiając włosy, a w pewnym momencie rzuciła mu z uśmiechem: uprawiasz jakiś sport. Widać po sylwetce. Tomek zaśmiał się nerwowo i odpowiedział, że najwyżej nosił ziemniaki na targ. Jej śmiech był szczery, ale dla mnie to była kolejna próba, kolejny test, który tylko ja zauważyłam. Wieczorem, przy starych fotografiach z lat szkolnych Agnieszki, atmosfera zrobiła się gęsta. Z jej albumów wyłaniała się dziewczyna z długimi włosami i wyzywającym spojrzeniem, zupełnie jak ona teraz. Kiedy zauważyła, że zbyt długo wpatruje się w jej zdjęcie, zapytała lekko wyzywająco: no i co, podobna? A ja poczułam, jak serce wali mi jak młotem. To było coś więcej niż nostalgia. To były pierwsze dni, a napięcie między nami rosło, jakby niewidzialna siła rozrywała to, co znałam. I nie byłam pewna, czy to tylko moja wyobraźnia, czy prawdziwa gra, w której uczestniczę bez zgody. Ale jedno wiedziałam na pewno, ten weekend nie będzie już taki sam.
Tego dnia wybraliśmy się na targ za miasto, do niewielkiej wioski pod Myślenicami. Gorąco, gwar, zapach pieczonego mięsa i świeżych owoców mieszał się z letnim powietrzem. Tomek szedł obok Agnieszki, a ja za nimi, próbując nie zwracać uwagi na drobne gesty między nimi. Widziałam, jak Agnieszka delikatnie dotyka jego ramienia, jak śmieje się przy tym jego koszulki, jak patrzy na niego spojrzeniem, które dla mnie było jak ukryty kod. Tomek nie wydawał się tego zauważać albo udawał, że nie widzi. Kiedy stałam przy stoisku z warzywami, usłyszałam jej cichy szept skierowany do Tomka. Masz szczęście, że masz taką żonę. Wiesz o tym. Spojrzałam na nich z daleka, starając się zachować spokój, choć w środku czułam, jak wszystko we mnie się burzy. Ona się odwróciła i jakby nic nie powiedziała, a ja zostałam z tą myślą, która nie dawała mi spokoju. Wieczorem znów spotkaliśmy się w salonie, tym razem już bez wina, tylko herbata i ciasteczka. Agnieszka usiadła na podłodze, opierając się o kanapę, a jej lekko zetuwający się z ramienia topik odsłaniał ramię i obójczyk w sposób, który dla mnie był niezamierzonym wyzwaniem. Słuchałam, jak śmieje się, rozmawia, a jednocześnie zastanawiałam się, dlaczego to właśnie jej słowa mnie tak przyciągają, a nie rozmowy z mężem. Czułam się jak intruz we własnym domu, choć przecież to ja tu byłam gospodynią. Trzeci dzień był punktem zwrotnym. Agnieszka zbliżała się do Tomka coraz bardziej, lekko dotykała jego ręki, siadała bliżej niż powinna, a jej spojrzenia były pełne niedopowiedzeń. Tomek natomiast zdawał się być rozdarty, nie potrafił jednoznacznie zareagować, a jego milczenie było głośniejsze niż słowa. Ja z kolei czułam, że balansuję na krawędzi, nie wiedząc, czy to tylko moja wyobraźnia, czy prawdziwa gra, w której uczestniczę bez zgody. Wieczorem, siedząc na werandzie z piwem w ręku, zaczął narastać we mnie niepokój. Zadałam sobie pytanie, a jeśli to wszystko jest testem? Może Agnieszka i Tomek mają między sobą układ, a ja jestem elementem tej gry? Sprawdzają moją lojalność, moją miłość. Śmieszne, ale te myśli naprawdę się pojawiały, bo jej pewność siebie, sposób, w jaki patrzyła na Tomka, był nie do pomylenia z przyjacielskim zainteresowaniem. To był inny rodzaj relacji, a ja byłam w samym centrum tej niebezpiecznej gry. Zaczęłam dostrzegać, że nie jest to zwykły weekend, ale coś, co może zmienić wszystko. I choć bałam się tego, nie mogłam przestać o tym myśleć. Co jeśli to dopiero początek? Co jeśli granice zostaną przekroczone? Wciągnęło mnie to jak wir, a ja nie wiedziałam, czy potrafię się z niego wydostać. Wieczór zapowiadał się spokojnie, ale już w pierwszych minutach zrozumiałam, że nic nie będzie takie, jak sobie wyobrażałam. Wspólna kolacja, zwykłe ziemniaki, sałatka i butelka wina miały nas zbliżyć, ale atmosfera była napięta, jakby pod powierzchnią tlił się niepokój.
Tomek był zmęczony po upalnym dniu nad rzeką, a Agnieszka z jakimś nieodgadnionym uśmiechem patrzyła na niego, jakby znała sekret, którego ja nie znałam. Nagle Agnieszka zaproponowała grę pytań i szczerych odpowiedzi. Pytam, wy odpowiadacie, powiedziała spokojnie, a ja poczułam, jak serce bije szybciej. Pierwsze pytania były banalne, ale z każdą kolejną rundą stawały się coraz bardziej osobiste. W końcu padło pytanie, które mnie zaskoczyło, a gdybyście się nigdy nie pobrali, z kim teraz byście byli? Spojrzała na Tomka, a on odpowiedział ze śmiechem, ale w jego oczach pojawił się cień niepokoju. Nie wiem, może sam gdzieś siedziałbym. A potem dodał z lekkim uśmiechem, a może z kimś takim jak ty. Cisza, jakby ktoś nagle zdjął z nas niewidzialną kurtynę. Tomek próbował rozładować napięcie, a Agnieszka zaczęła tańczyć w salonie do muzyki z telefonu. Jej ruchy były pełne lekkości, ale w nich kryła się jakaś prowokacja, subtelne zaproszenie, które wywoływało u mnie dziwny niepokój. Tomek patrzył na nią, a ja czułam, że tego wieczoru jestem tylko tłem do ich gry, do ich cichej walki, której reguł nie znałam. Po chwili usiedliśmy znowu przy stole, a Agnieszka zaczęła nalewać wino, a jej ręka przypadkowo musnęła Tomka na ułamek sekundy za długo, bym mogła to zignorować. To było jak ciche wyzwanie, które wywołało we mnie mieszankę zazdrości, złości i niepewności. Tomek nie odsunął się, a ja poczułam, że balansuję na cienkiej linie między rzeczywistością a tym, co niewypowiedziane. Tego wieczoru zrozumiałam, że to nie jest zwykła wizyta starej przyjaciółki. To była gra z ogniem, w której płonąć mogliśmy wszyscy, ja, Tomek i Agnieszka. I choć chciałam odejść, uciec od tej sytuacji, coś w moim wnętrzu mówiło, że muszę zostać i stawić temu czoła. Ale czy byłam na to gotowa? Czy Tomek był? I co najważniejsze, czy nasza rodzina przetrwa tę próbę? Noc zapadła nad domem w podkrakowskiej wiosce, a ja nie mogłam zasnąć. Leżałam obok Tomka, który spokojnie oddychał, ale ja czułam, jak w mojej głowie szumi burza. Wspomnienia dnia, każde słowo, każdy gest Agnieszki krążyły w mojej pamięci niczym ostrze, które nie pozwalało mi się uspokoić. Wydawało mi się, że między nami powstała niewidzialna przepaść, a ja sama ją wykopałam. Rano obudził mnie zapach kawy i cichych rozmów w kuchni. Zeszłam na dół, a tam Agnieszka w luźnej koszulce i krótkich spodenkach przygotowywała śniadanie. Jej włosy były rozczochrane, a uśmiech lekki i pełen tajemnicy. Ustawiła przede mną talerz z jajecznicą i kubek pachnącej kawy, siadając naprzeciwko z ręką podpierającą policzek. No i jak się spało, bohaterko? Powiedziała z lekkim błyskiem w oku. Jej dotyk, kiedy niechcący sięgnęła do mojej ręki na stole, zatrzymał się na chwilę dłużej niż powinien, a ja poczułam, jak powietrze między nami gęstnieje. Czułam się jak na cienkiej linie, balansując między tym, co znane, a tym, co niebezpieczne. Agnieszka mówiła spokojnie, jakbyśmy znały się od lat, a ja zastanawiałam się, czy to tylko jej sposób bycia, czy już otwarty sygnał, który trudno było zignorować.
Tomek jeszcze spał, a ja siedziałam tam, w tym dziwnym napięciu, nie wiedząc, co przyniesie dzień. Po śniadaniu pojechaliśmy do sklepu w pobliskim miasteczku. Agnieszka i ja zostałyśmy na parkingu, czekając na Tomka, który wybierał warzywa. Nagle usłyszałam jej szept: potrafisz zachować tajemnicę? Spojrzałam na nią z zaskoczeniem, a ona uśmiechnęła się, jakby mówiła coś najzwyklejszego na świecie. Sprawdzimy, dodała i odwróciła się, zostawiając mnie z rosnącym niepokojem. Wieczór był spokojny, ale ja nie potrafiłam przestać analizować każdego jej ruchu. Kiedy Agnieszka śmiała się i opowiadała historię, jej spojrzenia uciekały ku mnie, a ja czułam, że w tym milczeniu kryje się coś więcej niż przyjaźń. Tomek tego nie zauważał albo udawał, że nie widzi. Ja z kolei czułam, że wpadłam w pułapkę, z której trudno będzie się wydostać. Te myśli nie dawały mi spokoju, a serce waliło jak szalone. Zaczęłam się zastanawiać, czy to, co dzieje się między nami, to tylko gra, czy zapowiedź czegoś, co może zniszczyć to, co budowaliśmy przez lata. I nagle, w ciszy nocy, poczułam, że balansuję na krawędzi niebezpiecznej przepaści, z której nie będzie już powrotu. Następnego dnia Agnieszka zaproponowała, żebyśmy wyszli na spacer nad Wisłę, do cichego zakątka nieopodal Dobczyc. Zgodziłam się, choć w środku czułam się jak na szachownicy, gdzie każdy ruch może zmienić bieg gry. Tomek i Agnieszka szli przodem, a ja szłam parę kroków za nimi, obserwując ich rozmowę i drobne gesty, które nie dawały mi spokoju. Po dotarciu nad rzekę rozłożyliśmy koc na trawie. Słońce przyjemnie ogrzewało skórę, a lekki wiatr rozwiewał włosy. W pewnym momencie Agnieszka wyjęła z torby strój kąpielowy czarny, z cienkimi ramionczkami, które podkreślały jej sylwetkę. Nie była idealna, ale miała w sobie coś magnetycznego, co przyciągało wzrok. Spojrzała na mnie z lekkim uśmiechem i powiedziała, no to kto pierwszy do wody? Po czym bez wahania zaczęła się przebierać. Stałam z boku, próbując skupić wzrok gdzie indziej, ale moje oczy same wracały do niej, jakby coś mnie przyciągało, a jednocześnie przerażało. Tomek wszedł do wody pierwszy, a Agnieszka dołączyła do niego, śmiejąc się i chlapiąc wodą. Każdy jej ruch wydawał się celowy, lekki dotyk, dłuższe spojrzenie, uśmiech, który zdawał się mówić coś więcej niż słowa. Woda była ciepła, a my pływaliśmy razem, ale ja czułam się jak obserwator, który widzi, jak między nimi rodzi się coś, czego nie potrafię zatrzymać. Kiedy Agnieszka podpłynęła bliżej i powiedziała pół żartem, uważaj, żebyś mnie nie utopił, bo będziesz odpowiadał, serce zabiło mi mocniej. Tomek odpowiedział lekko, to raczej ja się utopię. Wszystko wydawało się niewinne, ale dla mnie było jak cichy alarm. Kiedy wróciliśmy na brzeg, Tomek pomógł Agnieszce wysuszyć włosy, a ja patrzyłam na to wszystko z boku, czując, jak w mojej głowie narasta chaos. Agnieszka rzuciła do mnie jeszcze jedno spojrzenie, które było pełne obietnic i wyzwań.
Wiedziałam, że ten dzień zmienił wszystko, a ja nie byłam już tylko żoną, ale uczestniczką gry, której reguły dopiero się wyłaniały. W drodze powrotnej milczałam, a Agnieszka za kierownicą uśmiechała się do mnie w lusterku wstecznym, jakby chciała powiedzieć, to dopiero początek. Tomek siedział obok, nieświadomy albo udający, że nie widzi, co się dzieje. A ja czułam, że moje życie właśnie wkroczyło na nieznaną ścieżkę, z której nie było odwrotu. Tamten wieczór zaczął się niewinnie zwyczajna kolacja, ziemniaki z koperkiem, sałatka i butelka wina, która miała dodać nam lekkości po dniu pełnym wrażeń. Tomek był zmęczony, opadał na fotel, a ja obserwowałam, jak Agnieszka z uśmiechem na ustach zaczyna rozgrzewać atmosferę. Jej spojrzenie co chwilę trafiało na mnie i na Tomka, a ja czułam, że to nie przypadek, lecz celowy ruch mistrzyni gry. W pewnej chwili Agnieszka postanowiła rozruszać towarzystwo i zaczęła tańczyć do muzyki puszczonej z telefonu. Jej ruchy były zmysłowe, ale nie nachalne, raczej subtelne zaproszenie, które trudno było zignorować. Tomek bił brawo, a ja czułam, że jestem tylko tłem dla ich wspólnej zabawy. Każda przerwa w tańcu, każdy gest Agnieszki wydawał się skierowany właśnie do mnie, ale w sposób niedopowiedziany, prowokujący i niebezpieczny. Po chwili usiedliśmy z powrotem przy stole, a Agnieszka nalewała wino. Jej ręka przypadkowo dotknęła Tomka, a to dotknięcie trwało o sekundy dłużej, niż można by uznać za zwykły przypadek. Zobaczyłam to i poczułam, jak w moim wnętrzu coś pęka. Tomek nie odsunął się, a ja zaczęłam zdawać sobie sprawę, że ten wieczór to nie jest zwykła wizyta starej przyjaciółki, tylko gra, której reguły są mi zupełnie obce. To, co miało być wspólną chwilą odpoczynku, stawało się powoli testem, który sprawdzał granice naszej relacji. Czułam, że balansuję na krawędzi, a każdy ruch Agnieszki to kolejne wyzwanie, którego nie mogłam zignorować. Z jednej strony chciałam odejść, uciec od tej sytuacji, ale z drugiej coś w moim wnętrzu kazało mi zostać, nie pozwalało odwrócić wzroku. Byłam rozdarta między lojalnością wobec męża a fascynacją kimś, kto wydawał się znać każdy słaby punkt naszej relacji. Wiedziałam, że jeśli pozwolę sobie na choć jeden krok w stronę tego, co niebezpieczne, nic nie będzie już takie samo. I choć bałam się konsekwencji, nie mogłam przestać myśleć o tym, co mogłoby się stać, gdybym zaryzykowała i przekroczyła niewidzialną granicę. Noc zapadła nad naszym domem w małej miejscowości pod Krakowem, a ja leżałam obok Tomka, który spał spokojnie, choć ja czułam, jak w mojej głowie szumi burza niepokoju. Każde słowo Agnieszki, każdy jej uśmiech i gest powracały do mnie jak echo, które nie dawało mi spokoju. Czułam, że między nami powstała niewidzialna przepaść, którą to ja sama wykopałam, choć nie wiedziałam jeszcze, dokąd mnie zaprowadzi. Rano obudził mnie zapach kawy i ciche rozmowy dobiegające z kuchni. Zeszłam na dół i zobaczyłam Agnieszkę, która w luźnej koszulce i krótkich spodenkach przygotowywała śniadanie. Jej włosy były rozczochrane, a uśmiech na twarzy miał w sobie coś nieuchwytnego, pełnego tajemnicy. Ustawiła przede mną talerz z jajecznicą i kubek aromatycznej kawy, siadając naprzeciwko i podpierając rękę pod brodą.
No i jak się spało, bohaterko? Powiedziała z błyskiem w oku. Gdy jej dłoń niechcący dotknęła mojej ręki, zatrzymała się tam na chwilę dłużej niż powinna, a powietrze między nami nagle zgęstniało. Czułam się jak na cienkiej linie, balansując między tym, co znane i bezpieczne, a tym, co niebezpieczne i nieodgadnione. Agnieszka mówiła spokojnie, z taką naturalnością, jakbyśmy znały się od lat, ale ja zastanawiałam się, czy to tylko jej sposób bycia, czy już otwarty sygnał, którego nie mogłam zignorować. Tomek jeszcze spał, a ja siedziałam tam, w tym napięciu, zadając sobie pytanie, co przyniesie kolejny dzień. Po śniadaniu pojechaliśmy do sklepu w pobliskim miasteczku. Agnieszka i ja zostałyśmy na parkingu, czekając na Tomka, który wybierał warzywa. Nagle usłyszałam jej cichy szept, potrafisz zachować tajemnicę? Spojrzałam na nią zaskoczona, a ona uśmiechnęła się, jakby mówiła coś zupełnie naturalnego. Sprawdzimy, dodała i odwróciła się, zostawiając mnie z rosnącym niepokojem. Wieczór minął spokojnie, ale ja nie mogłam przestać analizować każdego jej ruchu. Kiedy Agnieszka śmiała się i opowiadała historię, jej spojrzenia uciekały ku mnie, a ja czułam, że w tym milczeniu kryje się coś więcej niż przyjaźń. Tomek tego nie zauważał lub udawał, że nie widzi. A ja wiedziałam, że wpadłam w pułapkę, z której niełatwo będzie się wydostać. Te myśli nie dawały mi spokoju, a serce waliło jak szalone. Czułam, że balansuję na krawędzi niebezpiecznej przepaści, z której nie będzie już powrotu. Następnego dnia Agnieszka zaproponowała, żebyśmy wybrali się nad rzekę, do urokliwego miejsca niedaleko Dobczyc, gdzie można było odpocząć z dala od zgiełku miasta. Zgodziłam się, choć w sercu czułam niepokój, jakby każdy krok mógł zmienić wszystko. Tomek i Agnieszka szli przodem, a ja kilka kroków za nimi, obserwując ich rozmowy i drobne gesty, które nie dawały mi spokoju. Gdy dotarliśmy nad brzeg Wisły, rozłożyliśmy koc na trawie, a słońce przyjemnie ogrzewało nasze twarze. W pewnym momencie Agnieszka wyjęła z torby strój kąpielowy czarny, z cienkimi ramionczkami, które podkreślały jej sylwetkę. Nie była idealna, ale miała w sobie magnetyzm, który przyciągał wzrok. Spojrzała na mnie z uśmiechem i rzuciła, no to kto pierwszy do wody? Po czym zaczęła się przebierać. Stałam z boku, próbując skupić wzrok gdzie indziej, ale moje oczy same wracały do niej, jakby coś mnie przyciągało i jednocześnie przerażało. Tomek wszedł do wody pierwszy, a Agnieszka dołączyła do niego, śmiejąc się i chlapiąc wodą. Każdy jej ruch wydawał się celowy, lekki dotyk, dłuższe spojrzenie, uśmiech, który mówił więcej niż słowa. Pływaliśmy razem, ale ja czułam się jak obserwatorka w teatrze, widząc, jak między nimi rodzi się coś, czego nie potrafię zatrzymać. Gdy Agnieszka podpłynęła bliżej i pół żartem powiedziała, uważaj, żebyś mnie nie utopił, bo będziesz odpowiadał, serce zabiło mi mocniej. Tomek odpowiedział lekko, to raczej ja się utopię. Wszystko wydawało się niewinne, ale dla mnie było to cichym alarmem. Po wyjściu z wody Tomek pomógł Agnieszce wysuszyć włosy, a ja patrzyłam z boku, czując, jak chaos narasta w mojej głowie.
Agnieszka rzuciła do mnie spojrzenie pełne obietnic i wyzwań. Wiedziałam, że ten dzień zmienił wszystko, a ja nie byłam już tylko żoną, lecz uczestniczką gry, której reguły dopiero się wyłaniały. W drodze powrotnej milczałam, a Agnieszka za kierownicą uśmiechała się do mnie w lusterku wstecznym, jakby chciała powiedzieć, to dopiero początek. Tomek siedział obok, nieświadomy lub udający, że nie dostrzega, co się dzieje. A ja czułam, że moje życie wkroczyło na nieznaną ścieżkę, z której nie było odwrotu. Wieczór rozpoczął się spokojnie, zwykły posiłek, ziemniaki z koperkiem, lekka sałatka i butelka wina, którą otworzyliśmy, by dodać sobie otuchy po pełnym napięcia dniu. Tomek był zmęczony, opadał na fotel, a ja obserwowałam, jak Agnieszka z lekko prowokującym uśmiechem zaczyna rozkręcać wieczór. Jej spojrzenia co chwilę padały na mnie i na Tomka, a ja czułam, jak powoli staje się tylko tłem do ich niejasnej gry. Nagle Agnieszka włączyła muzykę z telefonu i zaczęła tańczyć. Jej ruchy były pełne zmysłowości, ale nigdy nie przekraczały granic, raczej jak subtelne zaproszenie, które trudno było zignorować. Tomek bił brawo, a ja czułam się jak widz, który został wyrzucony z głównej sceny. Każda przerwa w tańcu, każdy gest Agnieszki zdawał się mieć znaczenie, które tylko ja mogłam odczytać. Po chwili wróciliśmy do stołu. Agnieszka nalała wina, a jej ręka przypadkowo musnęła Tomka, zatrzymując się na jego dłoni o sekundę dłużej niż wypadało. Poczułam, jak coś we mnie pęka. Tomek nie odsunął się, a ja zdałam sobie sprawę, że ten wieczór to nie jest zwykła wizyta dawnej przyjaciółki, ale gra, której zasady są mi zupełnie obce. To, co miało być wspólnym odpoczynkiem, stało się testem naszych granic. Czułam, że balansuję na cienkiej linie, a każdy ruch Agnieszki to nowe wyzwanie, którego nie mogłam zignorować. Z jednej strony chciałam uciec, zostawić to za sobą, ale z drugiej coś w moim wnętrzu kazało mi zostać, nie odwracać wzroku. Byłam rozdarta między lojalnością wobec męża a fascynacją kimś, kto zdawał się znać każdy słaby punkt naszej relacji. Wiedziałam, że jeśli zrobię choć krok w stronę tego, co niebezpieczne, nic nie będzie już takie samo. I choć bałam się konsekwencji, nie mogłam przestać myśleć o tym, co mogłoby się stać, gdybym zaryzykowała i przekroczyła niewidzialną granicę. Noc zapanowała nad domem w małej miejscowości pod Krakowem, a ja leżałam obok Tomka, który spał spokojnie, choć w mojej głowie szalała burza myśli. Każde słowo Agnieszki, każdy jej uśmiech i gest wracały do mnie jak nieprzyjemne echo, które nie dawało mi spokoju. Czułam, że między nami powstała niewidzialna przepaść, którą sama wykopałam, choć jeszcze nie wiedziałam, gdzie mnie zaprowadzi. Rano budził mnie zapach kawy i ciche rozmowy z kuchni. Zeszłam na dół i zobaczyłam Agnieszkę, ubrana w luźną koszulkę i krótkie spodenki, jak zwykle swobodną, przygotowującą śniadanie. Jej włosy były rozczochrane, a na twarzy malował się lekki, tajemniczy uśmiech. Ustawiła przede mną talerz z jajecznicą i kubek pachnącej kawy, siadając naprzeciwko i podpierając rękę pod brodą. No i jak spało się, bohaterko? Powiedziała z błyskiem w oku.
Gdy jej dłoń niechcący dotknęła mojej ręki, zatrzymała się tam na chwilę dłużej niż powinna, a powietrze między nami zgęstniało. Czułam się jak na cienkiej linii, balansując między tym, co znane i bezpieczne, a tym, co niebezpieczne i nieodgadnione. Agnieszka mówiła spokojnie, z taką naturalnością, jakbyśmy znały się od lat, ale ja zastanawiałam się, czy to tylko jej sposób bycia, czy już otwarty sygnał, którego nie mogłam zignorować. Tomek jeszcze spał, a ja siedziałam tam, w tym napięciu, zadając sobie pytanie, co przyniesie kolejny dzień. Po śniadaniu pojechaliśmy do sklepu w pobliskim miasteczku. Agnieszka i ja zostałyśmy na parkingu, czekając na Tomka, który wybierał warzywa. Nagle usłyszałam jej cichy szept: potrafisz zachować tajemnicę? Spojrzałam na nią zaskoczona, a ona uśmiechnęła się, jakby mówiła coś zupełnie naturalnego. Sprawdzimy, dodała i odwróciła się, zostawiając mnie z rosnącym niepokojem. Wieczór minął spokojnie, ale ja nie mogłam przestać analizować każdego jej ruchu. Kiedy Agnieszka śmiała się i opowiadała historię, jej spojrzenia uciekały ku mnie, a ja czułam, że w tym milczeniu kryje się coś więcej niż przyjaźń. Tomek tego nie zauważał lub udawał, że nie widzi. A ja wiedziałam, że wpadłam w pułapkę, z której niełatwo będzie się wydostać. Te myśli nie dawały mi spokoju, a serce waliło jak szalone. Czułam, że balansuję na krawędzi niebezpiecznej przepaści, z której nie będzie już powrotu.